Szok i niedowierzanie, Jasnowidz Jackowski zapowiada bunt i anarchię w kraju. Gdzie dojdzie do buntu, do anarchii? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Jednak na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, dzisiaj na temat szokującej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, który zapowiada, że dojdzie do buntu, dojdzie do anarchii, ale to nie będzie mieć miejsca w Polsce. Mam poczucie, że będzie to listopad, kojarzą się Bałkany, południe Europy. Tak to właśnie widzi w swojej wizji przepowiedni jasnowidz Jackowski, że doszłoby właśnie do buntu, do anarchii na południu Europy, na Bałkanach. No i tutaj jasnowidz mówi w ten sposób, że będą mieć miejsce ogromne protesty, po których nastąpi bunt narodu. Naród się zorganizuje i wyjdzie na ulicy, będzie manifestować, będzie protestować. Tak brzmi ta właśnie wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Wiele osób zastanawia się, czy na przykład za Bałkanami nie pójdą kolejne państwa, czy to nie będzie po prostu bunt w innych państwach w Europie. Tak jak była wiosna ludów, to tutaj byłaby jesień ludów, można powiedzieć. No i to jasnowidz mówi w ten sposób, tak, że ten bunt, ta anarchia, anarchia, która będzie mieć miejsce na Bałkanach, to spowoduje strach w innych państwach, to spowoduje strach, obawy także w innych państwach. No i kto wie, czy na, na, nie, czasami na podstawie tego buntu, który będzie mieć miejsce, jeśli chodzi o Bałkany, nie będą wprowadzane tutaj tak pewne ograniczenia praw i swobód obywatelskich przez polityków w innych państwach, w innych krajach, tak? Nie można tego wykluczyć. Natomiast no właśnie, wstrząsająca wizja przepowiednia tutaj jasnowidza Jackowskiego, który mówi w ten sposób: dojdzie do buntu, dojdzie do anarchii, ale nie w Polsce. Mam poczucie, że będzie to mieć miejsce w listopadzie. Kojarzą mi się Bałkany, południe Europy. To będzie mieć miejsce w dół od Polski. Protesty będą ogromne, a potem nastąpi bunt. Naród się zorganizuje. Tak właśnie brzmi ta wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Ja muszę powiedzieć w ten sposób, że to jest też ciekawa sprawa, bo zobaczmy sobie, że tutaj był, był ten termin listopadowy, a rok temu e, też były niepe-, nie, niepewne sytuacje, znaczy niepewne, były niepokojące sytuacje tutaj w Europie, a więc no tutaj w Polsce kwestia granicy z Białorusią, bardzo duża grupa uchodźców, tak, którzy tutaj napierali na Polskę, e, zostały wysłane na granicę z Białorusią ogromne liczby tam wojska, straży granicznej, policji i tak dalej. Więc y, można powiedzieć, że ten listopad znowu by był takim miesiącem newralgicznym, tak, w ciągu roku, tak, w ciągu roku kalendarzowego.
No i to wszystko miałoby mieć miejsce, jeśli chodzi o Bałkany. No ktoś powie w ten sposób, no dobrze, ale to jest daleko od Polski, jaki to ma wpływ na Polskę? No wpływ ma to taki, że to spowoduje strach i obawy w innych państwach. Na podstawie tego politycy w poszczególnych państwach będą mieć w Europie, będą mogli właśnie wprowadzać ograniczenia praw i swobód obywatelskich, tak? Tak na przykład tutaj rząd Prawa i Sprawiedliwości już przygotował projekt ustawy, która miałaby wejść od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, która wprowadzała nowe stany alarmowe, tak, nowe praktycznie tutaj ograniczenia, tak, czy po prostu nowe, nowe po prostu jakby stany nadzwyczajne w Polsce. No i tutaj właśnie władza mogłaby wykorzystać to, co nam po prostu grozi, czy na przykład tą sytuację, która ma miejsce, jeśli chodzi o Bałkany, do wprowadzenia takiego stanu, tak? No i tutaj jasnowidz mówi w ten sposób, że taka będzie mieć miejsce sytuacja, jeśli chodzi o Bałkany, jeśli chodzi o bunt. Kto wie, czy na przykład tam nie zostaną wysłane wojska, wojska na przykład NATO. Tak, były tam swego czasu na Bałkanach wysłane wojska chyba K F O R, tak, wojska stabilizacyjne, więc kto wie, czy po prostu teraz na przykład wojska z Polski nie pojadą tam, żeby brać udział w jakiejś stabilizacji sytuacji. Tylko, no właśnie, za tym też mogą pójść kolejne państwa, to może być sygnał też dla kolejnych państw do tego, co się dzieje właśnie w Europie i czy takie protesty, czy takie bunty, anarchia nie będzie mieć miejsca także w innych państwach. To jest pytanie, tak? To jest po prostu kluczowe pytanie. No anarchia jest dosyć niebezpieczną sprawą. Bunt społeczny, niezadowolenie no, często ma miejsce przeciwko władzy autorytatywnej, tak, przeciwko dyktatorowi i tak dalej, czy bezprawnej władzy. Natomiast anarchia też nie jest dobrym rozwiązaniem, tak? No to to jest bardzo niedobra sprawa. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, czy rzeczywiście taka sytuacja będzie mieć miejsce na Bałkanach, czy na przykład politycy w Polsce, a więc rząd Prawa i Sprawiedliwości nie wykorzysta tej sytuacji, która będzie na Bałkanach, do wprowadzenia specjalnej ustawy, do wprowadzenia właśnie ograniczenia praw i swobód obywatelskich. Bo też trzeba pamiętać, że no politycy mogą na przykład na podstawie tego, co będzie mieć miejsce w Bałkanach, mieć obawy, tak, czy podobna sytuacja nie powtórzy się także w innych państwach. No i też mogą mieć taką podkładkę, taką legitymację do wprowadzenia specjalnej ustawy, tak, gdyby coś miało się wydarzyć takiego nagłego, e, niespotykanego. Nawet jasnowidz mówi w ten sposób, że w listopadzie zacznie coś pękać, nie umiem odnaleźć słów, tak to zdefiniował jasnowidz Jackowski, że w listopadzie zacznie coś pękać, e, nawet nie umiem odnaleźć odpowiednich słów, które określają to, co ma się wydarzyć w listopadzie. Tutaj jasnowidz na przykład w kontekście Polski mówił w ten sposób, że część Polski stworzy Unię z innym państwem, w domyśle prawdopodobnie chodzi tutaj o Unię z Ukrainą, że nastąpi podział Polski w sensie administracyjnym, nastąpi podział Polski w sensie administracyjnym, jeśli chodzi o to, co praktycznie tutaj się wydarzy.
E, tak, że Polska zostanie sama na polu walki, Polska zostanie osamotniona, a na arenie międzynarodowej Polska będzie osamotniona na arenie międzynarodowej, jeśli chodzi o te wydarzenia, które będą mieć miejsce tutaj na, na świecie. Nawet Jasnowidz Jackowski powiedział w ten sposób: moje poczucia brzmi, wyglądają w ten sposób, szykuje się przewrót. Moje poczucia, szykuje się przewrót, tak to nazywa dokładnie Jasnowidz Jackowski, że według jego po prostu poczuć miałoby dojść do przewrotu politycznego. Tylko ja jestem też ciekawy, czy to nie będzie jakiś przewrót, który będzie inspirowany, czy nie dojdzie do jakiegoś puczu politycznego, czy to rzeczywiście będzie przewrót jakby społeczny, który będzie wynikał z, ze strony społeczeństwa. No wiadomo, że takiego przewrotu dzisiaj można w bardzo prosty sposób dojść, no bo są media społecznościowe, jest internet, są różnego rodzaju tak, Facebooki, Instagramy, Twitter, media, social media, więc ludzie mogą się skrzyknąć przez te właśnie, przez internet, przez media społecznościowe, a następnie wyjść na ulicę i protestować, tak? Wyjść tutaj na ulicę i protestować na skutek tego, co się może wydarzyć. No, tutaj można powiedzieć, że na całe szczęście Jasnowidz Jackowski nie widział tej anarchii w Polsce, także tutaj nie miałoby dojść do buntu w Polsce, no bo to byłaby przerażająca sprawa. Wyobrażacie sobie anarchię, ludzie wyszliby na ulicę, praktycznie anarchia też oznacza, że no gdzie jest ta władza, to władza to po prostu uciekłaby, policji by nie było, wojska by nie było, e, tak, no to też po prostu jest przerażająca sprawa. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. E, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!